Dzień dobry, dzień dobry. Będzie mnie widać za mgłą, bo <laughs> nagrywam telefonem taty, bo w moim nie ma dalej pamięci, także pożyczam, a tata ma coś tutaj z przednią kamerką, że nie da się tego wyczyścić, więc tak będę za mgłą. A dzisiaj się witam z wami tak już w sumie bardzo po południu z końcówką bubble tea. Nadrabiam tutaj w Polsce picie bubble tea, bo w Irlandii w naszym rejonie w ogóle nie mogę znaleźć, gdzie tą bubble tea mają, więc zawsze jak idziemy z Łukaszem właśnie, żeby znaleźć sobie bubble tea, to się okazuje, że albo nie ma, albo już nie ma, <laughs> albo już nie ma tego miejsca, gdzie było, więc nie ma. Mieliśmy dzisiaj sobie pojechać w ogóle w zupełnie inne miejsce, kompletnie, w którym jeszcze nie byłam, ale za długo się zbieraliśmy, więc trafiliśmy najbliżej, czyli do Szczyrku i zaraz wam pokażę skocznię. Tu właśnie to, co widzicie, to jest skocznia narciarska w Szczyrku i tutaj zawsze co roku odbywają się właśnie zawody, więc jeżeli chcecie podziwiać skoczków narciarskich, to właśnie można tutaj w Szczyrku, a jeszcze tutaj niedaleko oczywiście jest też Wisła i tam też skaczą. I z tego co wiem, słuchajcie, to w ogóle tutaj, jeśli dobrze pamiętam, to właśnie tu byliśmy kiedyś na skoczni. Na tą skocznię można wejść tam na górę, sobie zobaczyć, jak to jest wysoko właśnie tam. I jeśli dobrze pamiętam, to właśnie tam można było sobie wjechać właśnie takim tym wyciągiem, taką kolejką do góry i tam można sobie właśnie było pójść i pozwiedzać. I nie wiem, jak to wygląda w tej chwili ze względu na COVID, bo to wiecie, wszystko w większości jest pozamykane, także nie mam pojęcia, jak to teraz wygląda. A ogólnie teraz w, w Szczyrku rozpoczął się Tydzień Kultury Beskidzkiej, więc tutaj będą teraz przez cały tydzień imprezy. I taki tydzień w tym roku się zaczął od dwudziestego czwartego lipca i trwa do pierwszego sierpnia. O, tutaj nie wiem, czy coś zobaczycie, bo ja nic nie widzę, jak to nagrywam, ale tu właśnie jest scena rozstawiona. E, tutaj jest opis właśnie, co się będzie działo podczas tego tygodnia beskidzkiego. No i oczywiście już się ludzie przygotowują, bo o osiemnastej będzie się zaczynało. Teraz się przetransportowaliśmy do Wisły i teraz wam pokażę troszkę Wisły właśnie. W ogóle ten Tydzień Kultury Beskidzkiej odbywa się też oczywiście w Wiśle i jeszcze pewnie w kilku innych miejscach tutaj. Ale my nie mieliśmy w ogóle zamiaru przejeżdżać jakby tym szlakiem tej, tego festiwalu, ale skoro już jesteśmy, to sobie popatrzymy, co tu mają ciekawego.
A tutaj w tej kolybie tutaj można sobie kupić herbatkę ziołową i inne takie miejscowe specjały. I właśnie mam herbatkę na spróbowanie. Ta herbata, co mam, to wygląda w ten sposób. To jest herbata z zielin, chyba tak pani mówiła. I w smaku to jest po prostu herbata ziołowa, czyli to jest herbata z melisą, chyba z miodem, z troszkę mięty. Taka faktycznie jest orzeźwiająca, jeszcze chyba jest troszeczkę cytryny wkropionej. Bardzo dobra. Tutaj też przede mną jest takie fajne stoisko, nie wiem w ogóle, czy mnie słychać, bo z tyłu już muzyka jest. I tutaj na tym stoisku można sobie kupić albo kawałek chleba ze smalcem, czy tam z czymś takim, co chcecie, z jakąś cebulką albo kiełbasą, albo można sobie po prostu kupić świeżego wiejskiego chleba do domu. A tu przede mną, jak możecie widzieć i słyszeć, już trwają tańce i cała impreza. Tutaj w ogóle w tych rejonach można sobie kupić wódkę, taką regionalną tutaj, wódka kurwica się nazywa. I to właśnie to, co widzicie, ta wódka tutaj, ta kurwica, to jest wszystko regionalne. To chyba też to są miody akurat, też tutaj regionalne.